Witajcie, dziękujemy za zainteresowanie naszą ofertą. Aktualnie do pracy poszukujemy murarzy, którzy mają co najmniej 3 lata doświadczenia, a także potrafią montować szalunki i zbrojenia. Ze swojej strony gwarantujemy od 14 do 16 euro na rękę za każdą przepracowaną godzinę. Dodatkowo gwarantujemy także bezpieczny wyjazd, czyli 100% wypłacalności przez naszą firmę. Gwarantujemy zwrot kosztu pierwszego przejazdu do Niemiec, zdalną, szybką i bezpieczną rekrutację oraz pomoc finansową w formie zaliczki nawet do 150 euro za każdy tydzień. Zakwaterowanie jest zagwarantowane przez pracodawcę, czyli dla pracownika gratis. Jest oczywiście możliwość urlopów i zjazdów do Polski, a także opcja pracy w nadgodzinach, oczywiście pełnopłatnych. Dla zaangażowanych i rzetelnych pracowników możliwe są także podwyżki. Nasza oferta jest aktualna od zaraz, czyli pracę również można rozpocząć od zaraz. Jeżeli jesteście zainteresowani, koniecznie do nas zadzwońcie lub napiszcie.